Kamienie mocy, proszę Państwa, pokazuję. To są kamienie, które zbierałem z miejsc mocy w Polsce. Jeżeli ktoś w to wierzy, to powinien wierzyć w to, że te kamienie po prostu przynoszą, no nie chcę powiedzieć szczęście, ale one po prostu e, odpędzają zło, czyli to jest tak zwana sztuka apotropaityczna. Dalej się nie będę wymądrzał. Zapraszam Państwa. To jest seria, bo oczywiście to jest nie, nie pierwsza moja wystawa, to jest seria, w której głównie biorą udział ptaki. Można? Można. <laughs> Proszę bardzo. A, no proszę. Do dziewiątego będzie tak.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na hybrydowym wydarzeniu w Galerii Klimaty. Hybrydowym, tak jak cały festiwal tegoroczny. To znaczy większość naszych widzów znajduje się w tej chwili gdzieś w sieci i mam nadzieję, że będą z zainteresowaniem oglądali spotkania, które zapoczątkowuje spotkanie autorskie z Jackiem Hohensee i Rafałem Czachorowskim, który jest jego wydawcą, poświęcone poezji pisanej przez Jacka. Witam panów serdecznie i bardzo proszę, oddaję głos Rafałowi, bo
Miło. Są to bardzo ciekawe książki, które ja zawsze z zainteresowaniem czekam, z czym Jacek przyjdzie. A jest bardzo płodnym autorem, nie tylko tych wspaniałych, nie tylko robi w kamieniu, że tak to ujmę, ale robi też w słowie i to robi wspaniale, a czasami łączy, jak chociażby w drugiej książce pod tytułem Zjawy, w której są
To są reprodukcje moich gliptografii, czyli też takich działalności w kamieniu. No i to właściwie służyło, służyło w, kilka razy jako pewien rodzaj katalogu do mojej, do mojej wystawy.
bliżej to.
Chociaż ta poezja, ona jest bardzo kamienista, ale, ale jakby Nie, nie dotyczy bezpośrednio samej, samej twórczości, nie wiem, rzeźbiarsko-kamiennej. Czy ja mogę przeczytać kamieniołom? Stoję przed ścianą kamieniołomu, jak przed frontem katedry, zdumiony ogromem milczenia, skamieniałym wodospadem, wodospadem dźwięków, obrazem pędzących chmur pod kamienną powieką. Przede mną milcząca brama, sezam, czas nawarstwiony, księga, z której płyną obrazy, rodzą się i umierają równoległe światy. A pod nogami rumowisko słów, odłamki zdań, ułamki znaków, szepty, nieruchome sylaby. Rzadko kiedy zabłyśnie zamkniętym kryształem krótkie zaklęcie, zdanie, anegdota, którą starczy podnieść i ukryć w kieszeni, a potem w domu, szlifując, próbować zrozumieć. To jest wstęp właściwie do mojej, do mojego kamieniarstwa i do, mojej, do, do mojego nie wiem, pisania tych tekstów poetyckich. Dlatego sobie pozwoliłem to przeczytać jako, jako pierwsze.
Gdzie piszesz? Czy na przykład ten tytułowy wiersz to stałeś, ponieważ przynajmniej większość, jeżeli nie większość, jeżeli Państwo nie wiedzą, to Jacek znika na pół roku, no może pół roku przesadziłem, ale na kilka miesięcy.
Trochę krócej, trochę krócej.
Mówi mi: Rafał, jakbyś coś chciał, to nie będzie zasięgu, jadę tłuc kamienie. No i znika w kamieniołomach. Czasami pojawia się jakaś informacja na Facebooku bardzo zadowolonego faceta zakurzonego z kamieniami, jak które ściąga. I stąd mnie to interesuje też, czy te wiersze masz czas w ogóle w czasie prac kam- z kamieniami napisanie wierszy, czy one się wtedy pojawiają.
Nie no.
Ten zachwyt, który jest tutaj uchwycony, to czy jest właśnie w kamieniołomie.
Tak, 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 absolutnie. To nawet to, to jest ten kamieniołom. Ja, ja mam przyczepę po prostu kempingową, najstarszą na świecie i, i ta przyczepa stoi pod Ślężą. I jak wracam z kamieniołomu, mam chwilę czasu, to coś tam sobie napiszę czasem.
To nie jest autor jednego wydawcy. Przede mną było wielu, także to nie jest, to nie są pierwsze książki, to na, na swoim koncie masz już książki.
Znaczy, no, wydałem dwanaście książek. Znaczy oczywiście oprócz poezji również prozę. Pisałem wiele do radia, do scenariuszy, również do filmów. No i
Dobrze, zobaczmy, bo mamy te, te, te książki, które są wydane przez, tak, wspaniale.
wydane u ciebie. Tak, to jest nie, przy, przy okazji
To jest pis, pisane w hotelu, to była pierwsza książka z...
twoja, znaczy twoja, u ciebie, tak.
Znaczy tak, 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 nasza wspólna, wspólna, nasze wspólne dziecko. E, I dopiero później rzeczywiście są te dwie środkowe bardzo mocno związane z kamieniem, zlepieniec, jakbyś mógł powiedzieć, skąd ta nazwa i co to oznacza?
<laughs> Zlepieniec, no to jest, no, musiałbym sobie przypomnieć oczywiście, bo wszyscy, którzy chodzili do szkoły, to wiedzą, że zlepieniec to jest rodzaj skały, która jest po prostu sklejona Z innych, najczęściej z otoczaków, ale niekoniecznie. I tworzy jakby nową rzeczywistość, nową formę z tych zastanych elementów. I no, najbardziej typowy zlepieniec to jest zlepieniec zygmuntowski, o którym wszyscy się, o którym się pewno wszyscy uczyliśmy, z której była zrobiona pierwsza kolumna Zygmunta. Ta książka się nazywa Zlepieniec dlatego, że my wszyscy jesteśmy zlepieńcami. Każdy z nas ma w sobie bardzo wiele elementów, które są ze sobą sklejone naszą rzeczywistością i tym, czym żyjemy w, w, obecnie, czyli co się na to składa. No, składa się całe nasze życie, nasze przemyślenia, nasi przyjaciele, na, y, wszystkie dni, któreśmy przeżyli, to tworzą taki rodzaj zlepieńca. Stąd ta nazwa tego, tego, y, tego tomiku. Tak.
Może byś przeczytał wiersz?
Wiersz nazywa się Port. Z drugiej strony asfaltu zacumował nowy pasażerski statek. I podobnie jak ten naprzeciwko, nie odpłynie prędko, choć pasażerowie krzątają się, wnoszą bagaże gotowi do dalekiego rejsu. Ich kabiny oszklone, skierowane ku słońcu, pełne są blasku nowości. Obok lotniskowiec szpitalny, na pokładzie Czerwony Krzyż i helikopter, dalej smukły żaglowiec, parasole białych markiz, płótna flag wypłowiałych na masztach. Łodzie podziemne, niewidzialne, wędrują pod asfaltem. Ławice ptaków siadają na barkach mieszkalnych, są jachty jednorodzinne. Widzę nawet drewniany galeon z rzeźbionymi oknami na tle dźwigów portowych. Wygląda na starszy niż jest naprawdę, zresztą nikt nie pamięta, kiedy przypłynął. Są statki widma na obrzeżach portu, puste ze śladami bitwy i rdzy. Jest maszt wysoki pływających świątyni, dzwon i kotwica i niebo płynących obłoków w przyszłość. To jest taki zlepieniec właśnie.
Formę tutaj Państwu pokażę, to jest najnowszy, najnowszy tomik z zeszłego roku.
Przejścia, nie tylko podziemne. No i to jest jakby wstęp, ale w tej chwili, w tej rzeczywistości, w której w tej chwili jesteśmy, to wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy w przejściu podziemnym. Mamy, wiemy, kiedyśmy w nie weszli, ale nie wiadomo, kiedy wyjdziemy i w tym przejściu podziemnym zachowujemy się tak, jakby nad nami te wszystkie najważniejsze skrzyżowania ulic, yy, pędzące samochody, demonstracje. To wszystko jest gdzieś nad nami, a my jesteśmy schowani w przejściu podziemnym, a komunikujemy się ze sobą tylko pisząc na ścianach tekst.
I wyobraźmy sobie, że te moje teksty to są właśnie pisane na ścianach. Zresztą jak się przychodzi przez prawdziwe przejście podziemne, to tam bardzo wiele różnych tekstów jest, tylko że niektóre są bardzo wulgarne, ale to w prostszej formie, prawda?
W prostszej formie.
Ale, ale intencja ludzi, którzy tam snorują po ścianach, jest bardzo podobna jak intencja tych ludzi, którzy w starożytnym Rzymie, a nawet jeszcze w renesansowej Italii, w ten sposób ze sobą rozmawiali, zostawiali znaki na ścianie. I zresztą one zostały najdłużej, jak się okazuje. To papier, prawda, pergamin często zniknął.
To jest o tyle ciekawy tomik, że wydaje się, że jest wiele podmiotów lirycznych, czyli tych autorów, za którymi można powiedzieć, czy prawdziwy autor się ukrywa, czy, czy nie, bo mamy tutaj wielu bohaterów.
Te, te, te teksty są podpisane, a nie mają tytułów. To znaczy po prostu każdy, tak jak na ścianie, każdy się podpisuje swoje, i jak w, jak w, w komputerze, przecież podpisuje się czasem nikiem, tak prawda?
Nikim
<clears throat> Jest tutaj tych chyba sześciu, już nie pamiętam tych, tych, tych bohaterów, tych autorów, tak bym to nazwał.
bohaterów, nazwijmy to. Jakbyś mógł przeczytać stronę, wiersz ze strony dwudziestej czwartej.
dwudziesta czwarta, <laughs> Widzę, że się nauczyłeś na pamięć prawie.
Tak. No ja
No.
Konkrety proszę.
Przypomnij sobie tego, który za wszelką cenę w szkole chciał zostać dyżurnym, a na wycieczkach czuł się obrażony, że nikt za niego nie chce nieść plecaka. I tego, co czekał tylko, kiedy nasikać w ognisko, żeby mógł spełnić ważny obowiązek. Przypomnij sobie tego, który zabrał z szatni twój szalik, bo było mu zimno, a swój zostawił w domu. Przypomnij sobie tego, który pisał listy w twoim imieniu i bez twojej wiedzy, bo droga do prawdy prowadziła go przez fałszywe świadectwo. To właśnie oni, za mądrość życiową, za umiejętność znalezienia się w czasie i miejscu, za przenikliwość wytyczania dróg i niezłomność myśli, zostają nagradzani sterem, mównicą i miłością ludu.
też masz, widzę, że pozaznaczone, tak?
Nie, ja sobie kilka tu pozaznaczyłem na wszelki wypadek, gdyby ktoś, gdyby ktoś, <laughs> gdyby ktoś jeszcze wytrzymał dłużej.
No to jest chyba jest ten moment właśnie.
Ogłaszam przetarg na nazwę ulicy rozpędzonej w przeszłość, na podręcznik do martwego języka, który się właśnie narodził, i na przewodnik po pamięci zbiorowej. Zwycięzcy dostaną dodatkowe premie plus. Całkiem za darmo uniwersalny drogowskaz, tablicę nowej pamięci i nowych przykazań, tytuł pamiętnika, aktualne curriculum vitae oraz wiarygodnie Wiarygodne usprawiedliwienie nieobecności, jeżeli nie znaleźli się tam, gdzie powinni się znaleźć. To napisał kustosz pamięci, tak to jest podpisane. Mieszkaniec podziemnego przejścia jest tak podpisany ten kolejny wiersz, którego nawet nie zaznaczyłem, ale najpierw zaczęliśmy stawiać znaki i zostawiać ślady. Potem, żeby nie tracić czasu, skoro straciliśmy kierunek, trzeba się było rozdzielić. Znaków wciąż przybywało, coraz to nowe ich warstwy kładły się na ścianach, niektóre zaczęły odpadać, odkrywając poprzednie. W dalszym ciągu nie znamy swojego czasu i miejsca. Każdy osobno coś pisze w powietrzu. To jest nasza rzeczywistość w tej chwili. Piszę ten tekst na wyspie usypanej z worków wypełnionych ziemią do kwiatów. Deszcz trwa. Zaczął od wciągania strzyżonych trawników w bagno. Teraz rynsztok wypluwa strumienie i rzeki, toną drogi, ulice, drogowskazy i nazwy, znikają numery, znaki zakazu. Za chwilę wcisnę telefon do torby plastikowej i rzucę, żeby odpłynął jak najdalej ode mnie. Jeszcze jeden, jeżeli można. Tak jakby, nie chcę powiedzieć, do czego nawiązuję, ale, ale wszyscy chyba zrozumieją. Dzisiaj jest drugiego sierpnia, wczoraj był pierwszy. O świcie służby zebrały porzucone szaliki z nadpalonym napisem. Niektóre na drzewcach, żeby mogły się unieść na wietrze. Zmieciono sierpy tekturowe, papierowe młoty, opaski powstańcze umoczone w piwie, kikut spalony po marzannie, która nie była marzanną, czarne czapki wełniane z dziurami oczodołów, oderwane litery z oderwanych szyldów, zrzuty baterie megafonów, plastikową drabinkę i pierwszą stronę podartą jakiejś książki z napisem Stytucja. Resztę wiatr uniósł daleko za rzekę. Smród spalenizny jeszcze długo płynął ulicą, jak wtedy, gdy była ledwo ścieżką pośród ruin.
To może pierwszy wiersz z pisanego w hotelu?
Może ostatni.
Albo ostatni, bo my będziemy mieli ramę.
<laughs> Przeczytam pierwszy i ostatni, jeżeli wolno. Ostatni jest króciutki, także nie, nie macie się co. Pierwszy to jest poczekalnia.
Drzwi są zamknięte, tak, czyli tak nie macie szans.
Pośród szelestów, szeptów, urwanych oddechów, westchnień, w oszklonych drzwiach, walizek, ubrań, przedmiotów słychać wyraźne kroki dworcowych zegarów i nazwy obcych stacji podawanych szeptem, z ust do ust. Pośród śpiewu zawiasów słychać śpiew odjeżdżających w nieznane, szum gałęzi, skrzypienie butów, szelest odwracanych kartek. W zupełnej ciszy odlatują sterty listów na spalonych skrzydłach. I ostatni.
Przystań. Przystań na chwilę. Przystań na tę chwilę. Przystań na każdą chwilę, co odchodzi. Co się zmieniło, na powrót się zmieni. Starczy, gdzie staniesz, wskazać środek ziemi. Przystań na chwilę. Na chwilę ta przystań.
Proszę Państwa, dziękujemy serdecznie. Jacek Hohensee, poeta.
Ja dziękuję bardzo. Dziękuję wydawcy. Dziękuję Jackowi bardzo za możliwość takiej, takiego wystąpienia.